Już za chwilę wakacje, więc z tej okazji zapytamy się świdnickich uczniów szkół ponadgimnazjalnych, jakie są ich plany. Zapraszamy. Jakie plany na wakacje?
A raczej niesprecyzowane jeszcze. Wyjdzie w, wyjdzie w praniu.
A co chciałbyś robić, nie planując?
Nad morze pojechać. I tyle.
I co będziesz tam robił?
Odpoczywał od fizyki.
Odpoczywać. Odpoczywać po ciężkim semestrze.
Raczej odpocząć, nabrać sił do kolejnego roku szkolnego, dobrze się bawić.
Morze, jezioro? Góry?
Morze albo góry.
Co będzie, jak pogoda nie wypali?
Co będzie? Nie wiadomo, co będzie. W domu się będzie siedziało. I nie wiem, przy komputerze. Nie wiem, co jeszcze. Takie jedynie plany mam.
Praca, praca, jeszcze raz praca.
Gdzie?
W warsztacie.
Planujemy wyjechać razem na, nad morze, coś pobawić się trochę, odpocząć od roku.
Sierpień może, popraweczka.
Sierpnia to odpoczywamy. Mam nadzieję, że...
A jakby nie wypaliło, to co?
Nie wiem, jakieś jeziorka, coś, coś spontanicznie.
A jadę na jezioro, na Mazury.
A jak nie wypali?
A jak nie wypali? Ja planuję zawsze, że wypali.
A jeżeli pogoda nie będzie sprzyjać?
Mi pogoda zawsze sprzyja. Lubię deszczyk, lubię jak jest chłodno. Słońce też zniosę.
Myślę tak, wyjazd nad morze do Chorwacji, może, może gdzieś tu w okolicy basen, coś w tym stylu.
A coś jeszcze?
Czy coś jeszcze? No na pewno spotkania ze znajomymi.
A jak pogoda nie wypali?
A jak pogoda nie wypali, to będziemy myśleć, trzeba być kreatywnym.
Jakie plany? Może praca <laughs> i, i jakieś wakacje, jakieś dwa tygodnie, może nad morzem w Polsce i tyle. Trzeba się uczyć też do matury, bo to już za rok rok maturalny i trzeba się przygotowywać powoli.
A taki, taki wymarzony wyjazd na wakacje, który niestety teraz z obojętnie jakiej przyczyny nie mógłby się udać.
Chętnie bym pojechał na Mazury pożeglować, ale w tym roku z pewnych przyczyn nie, mo- nie mogę jechać.
A jaka praca?
No nie wiem, jakaś sezonowa tam, gdzie łatwo będzie, bo ja jestem z liceum nieprofilowany i tak bez profilu to ciężej znaleźć, jak na przykład hotelarka. I tam kelnerstwo to łatwiej mi znaleźć, a mi na przykład trudniej. Będę się wszystkiego łapał.
<laughs> To prawda. A jak pogoda nie wypali?
A jak pogoda nie wypali, no to trudno, będę siedział w domu. <laughs> I, i nie wiem, oglądał filmy, <laughs> uczył się trochę do matury i tak jakoś dwa miesiące pójdzie.
Spontan. Yy, no ogólnie, no nie wiem, nad morze, do Grecji, Macedonii.
Czyli zagraniczne, a może jakaś praca?
Chyba nie.
Raczej nie.
A nie chciałabyś zarobić na wakacje, czy tylko odpoczywać?
Tylko odpoczywać, myślę.
A jeżeli pogoda nie wypali, albo plany?
A no to wtedy można by było.
A wyjazdy ze znajomymi czy z rodzicami?
Ze znajomymi, tak. <laughs> Raczej ze znajomymi lepiej. <laughs> Nie trzymają na smyczy i można się pobawić i, i zaszaleć trochę, odpocząć. A to jeszcze takie ostatnie wakacje, bo potem już studia, to już trzeba będzie harować.